No i teraz już poznaliśmy dziedzinę funkcji, to zbiór wartości. Zbiór wartości to są nasze y. No i zaznaczamy sobie. Oj, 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 ale bym pojechała krzywo. Odtąd dotąd, tak? Czyli odtąd dotąd to są moje y. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. Czyli nie widzieliście tego, prawda? Y należy od minus 7 do... Ile? Oj, czekajcie, czekajcie, bo tu była większa jednostka. Napłochałam. Raz, dwa, trzy, minus 3,5. Od minus 3,5 do 1, 2, 3, 4, 5,5. Do 5,5. Tak? Tylko i wyłącznie takie y przyjmuje moja funkcja. Nie mam liczby nad tą kreską zieloną, ani pod tą kreską zieloną. Nie ma. Nie ma wykresu i nie ma żadnych liczb, no nie? Które przyjmuje ta funkcja. To jest ważne. Bo gdyby tu był jakiś wykres, no to wiadomo, ale nie ma.